Mógł zostać gwiazdą sportu albo stoczyć się na dno. Carmelo Anthony dorastał w miejscach owianych złą sławą, a wyrwanie się z nich graniczyło z cudem. To nie był świat elitarnych sal sportowych, najlepszych trenerów i odpowiednich diet. Wychowałem się na słodyczach, obserwowałem dealerów sprzedających towar ćpunom, bo obie te grupy przesiadywały na boisku i oglądały nasze mecze. Sport w zachodnim Baltimore stał się właściwie jedynym sposobem na wyrwanie się z marazmu, a być może nawet na uratowanie życia, bo przemoc, używki i śmierć były tam codziennością. Dla młodego chłopaka dorastającego w takim środowisku droga do tragedii mogła być naprawdę krótka. To miejsce, w którym najlepsi koszykarze mają w zanadrzu tyle samo historyjek związanych z ulicą, co tych dotyczących sportu. Można tu spotkać wysokich, szczupłych graczy wybranych w drafcie, takich jak ja, albo napakowanych nastolatków gotowych na podbój N F L, zaaferowanych rozmową na temat tego, kto dostał kulkę, kto donosi, a kto ma na widoku sporą kasę. Gdyby tego było mało, musiał też mierzyć się z dyskryminacją. A te wszystkie trudności i nauka, jakie z nich wyciągnął, sprawiły, że teraz ma potrzebę dzielenia się swoim doświadczeniem z innymi i pomagania ludziom mierzącym się z przeciwnościami. W autobiografii Bez obietnic opowiada o drodze z ulicznych boisk w szemranych dzielnicach aż do wyboru z numerem trzy w drafcie N B A. Książkę znajdziecie na labotiga kropka p l.